Record. O, dzień dobry, dzień dobry, jest z nami Kasia, jest z nami Filip Arrow, Blanche, Giriota, Andrzej Wrochna. Dzień dobry, dzień dobry, fajnie, że jesteście. I tak, moja droga załogo, dzisiaj będziemy sobie mówić o tym, będę Wam, o dzień dobry skarbie, <laughs> więc będę Wam dzisiaj mówić o tym, jaka jest właściwie jedna rzecz, która pomaga mi w tym, żeby być lepszą trenerką. I to myślę, że może to być dla Was ciekawe. Cześć, cześć, są tu moje podopieczne, są moi bliscy, Siemka, jest moja społeczność, fajnie, że jesteście. I moja piękna załogo, więc dzisiaj będę Wam właśnie o tym opowiadać, co się dzieje, jakby czemu uważam, że co mi pomaga w byciu lepszą trenerką. I pytacie mnie w wiadomościach też, jak czuje się Prada. Z pierwszych badań wynika, że wszystko jest dobrze. Teraz jeszcze poczekamy na kolejne, bardziej szczegółowe, jeżeli chodzi o nerki, ale póki co wygląda na to, że jest super. Więc dzięki za wiadomości, za dobre energię i za rejki, za wszystko dziękuję. Super, że jesteście i dzięki za wsparcie. W każdym razie przechodzimy teraz przejdziemy sobie do tematu, o którym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, czyli to jest to, o cześć, cześć, cześć załogo, jedna taka rzecz, która pomaga mi w tym, żeby być lepszą trenerką. I tutaj od razu Wam powiem, że jest to, jakby będę skakać na różne rzeczy, na różne tematy, natomiast to jest to, że uważam, że mam serce na dobrym miejscu i po prostu dbam o innych ludzi. Że to jest moim zdaniem taka rzecz, która mi pomaga właśnie w tym, żeby być dobrą trenerką. To jest ta jedna rzecz, którą uważam. I na co to się przekłada? Przekłada się to też na to, że właśnie nawet jestem tutaj i ja rozmawiając z innymi trenerami, z innymi trenerkami, to właśnie moje otoczenie mówi mi: Ania, ale po co ty tyle robisz, nie? Dajesz wszystko, jakby bardzo dużo rzeczy dajesz za darmo. Ja za niedługo jeszcze będę robić takie darmowe wyzwanie dla Was. Robię je konsekwentnie też. Mam 5 razy w tygodniu podcast, 6. jest dla trenerów, którzy chcą się uczyć mojego fachu. I postuję dużo treści, nie? Które mam nadzieję, że dają Wam wartość. I ludzie mnie pytają, po co ja to robię? Przecież ja oddaję wszystko za darmo. A ja ciągle się uczę i za każdym razem coś nowego jakby chcę Wam powiedzieć, ale robię to dlatego, żeby Wam po prostu, żeby być w stanie pomóc, żeby zainspirować, żeby pokazać, że takie rzeczy są możliwe, że możliwe jest to, <laughs> możliwe jest to, cześć Żanetko, możliwe jest właśnie to, żeby się zainspirować, to jest pierwsze. Możliwe jest to, żeby codziennie właśnie o siebie dbać. Możliwe jest to, żeby być tą lepszą wersją siebie, żeby siebie odkrywać. Możliwe jest to właśnie, żeby dawać te rzeczy za darmo, a jednocześnie, żeby właśnie dobrze żyć, nie? Na dobrym poziomie. Dalej.
Czemu uważam, że jestem dobra w mojej pracy, to jest na pewno też to, że ja te rzeczy robię, o których Wam opowiadam. Ja teraz aktualnie, będąc w wyzwaniu 75 Hard, robię 2 treningi dziennie. Jem 3 posiłki lub więcej, ale które są zgodne z moim celem sylwetkowym, nie? Czyli odpowiedniej ilości białka i odpowiedniej ilości kalorii przede wszystkim. Wypijam ponad 4 litry wody dziennie. Łykam suplementy. <laughs> Czytam książki, uczę się i rozwijam. Czyli ja te wszystkie rzeczy robię w praktyce, o których Wam mówię. I przez to też mam świadomość, jak bardzo często mamy potężne ilości wymówek, nie? Jak często właśnie największą przeszkodą w tym, żebyś była silna, szczupła i pewna siebie, to jest to, że słuchasz swoich wymówek. Bardzo dziękuję. Żaneta pisze, że miło jest słuchać mądrej, silnej kobiety. Dziękuję. Zaraz się zaczerwienię. <laughs> Więc, moje drogie, ja po prostu przez te długie lata, ja pierwszy raz ćwiczyłam na siłowni 20 lat temu, nie? Więc kawał czasu temu. I ja przez cały ten okres widzę, że ja mam jeszcze bardzo dużo rzeczy do zrobienia, nie? Że ja jeszcze za każdym razem po prostu jeszcze mogę coś mądrzejszego powiedzieć, coś lepiej zrobić. I mam świadomość tego, że przez naprawdę długie lata ja pomimo tego, że słuchałam cały czas swoich wymówek, nie? Że ja ciągle po prostu źle układałam mój dzień, czyli nie byłam w stanie po prostu dobrze zarządzać swoim czasem i przez to po prostu nie osiągałam tego, o czym pragnęłam. Mam świadomość też tego, że tak jak duża część społeczeństwa robi to okresowo, czyli na przykład chce się odchudzić do wakacji, chce się odchudzić do wesela, chce się zadbać o swoje zdrowie do jakiegoś momentu. Ja też tak robiłam, nie? Ja tak samo miałam na sobie, moja droga załogo, tak z 15 kilogramów więcej mojej wagi, nie? Więc rozumiem, jak można czuć się po prostu ważąc więcej. Rozumiem po prostu, jaka też duża ilość empatii jest nam potrzebna w tym momencie, ale jednocześnie rozumiem, że nie tylko i wyłącznie empatia jest potrzebna. I tu Wam mogę powiedzieć, że ja kiedyś na samym początku, jak zaczęłam pracować jako trenerka, to na samym początku robiłam tak, że ja byłam bardziej takim babysitterką, czyli ja zachowywałam się do moich podopiecznych bardziej tak, jakbym miała ich po prostu wspierać i słuchać jakby ich wymówek i mówić, że wszystko będzie i tak okej, nie? I to był mój duży błąd, jakby, bo nie tylko i wyłącznie w byciu trenerką jest potrzebne to, żeby być właśnie dobrym człowiekiem i empatycznym. To jest bardzo ważne i dużej, dużej części osób tego brak, ale potrzebne jest nam to, żeby szczerze mówić, jak faktycznie to wygląda, nie? Czyli teraz Ja z moimi podopiecznymi, czy to indywidualnie, czy grupowo, czyli w Akademii Fit Bogini, robimy tak, że jak widzę po prostu, że jest jakby, że jest dużo narzekania, jest dużo wymówek, to ja po prostu się pytam, czy ja mogę powiedzieć szczerze, jak to wygląda. Jak mi dziewczyny mówią, że tak, no to mówię, jak to naprawdę wygląda, czyli nie cukierkuję, nie mówię, że to jest po prostu wszystko będzie super, bo w momencie, gdy my nie zmienimy naszego zachowania, to też nie zmienią się efekty, więc gdy my będziemy słuchać tych wymówek i słuchać tego, że jesteśmy na przykład przemęczone, słuchać tego, że nam się nie chce, słuchać tego, że jesteśmy trochę głodne, słuchać tego, że woła nas kieliszek prosecco, słuchać tego, że woła nas pizza i tego typu rzeczy, no to wiadomo, że jakby nie będziemy mieć innych efektów, skoro robimy to samo, co robiłyśmy kiedyś, nie? Ja wczoraj wieczorem byłam z suczkami, na spacerze z Nulą i z Pradą i tutaj niedaleko jest taka fajna pizzeria. No i szedł chłopak z dwoma pizzami, one tak pięknie pachniały, że ja sama miałam ochotę zjeść tą pizzę. A dziewczyny pędziły za nim po prostu tak, jakby chciały się, jakby widać było, że one też to bardzo czuły, nie? I tak bardzo miały ochotę to zjeść i po prostu szaleństwo. A ten chłopak szedł bardzo szybko i jak wszedł na osiedle, to mu powiedziałam, że psy mnie bardzo ciągnęły, bo tak pięknie te pizze pachną. On mówi, no tak, miałem tego świadomość, dlatego tak zapieprzałem, nie? <laughs> No i tak nieraz z nami jest, nie? Że jakby po prostu pędzimy za tymi starymi jakimiś takimi naszymi nawykami, nie? Myślimy, że po prostu ta jedna mała rzecz tak nam bardziej, bardzo pomoże, a później czujemy się z tym źle, jak to zrobiłyśmy, nie? Więc idąc dalej za tym, nie? Czemu uważam, że jestem dobrą trenerką, to właśnie to, że jestem w stanie powiedzieć, jak to faktycznie wygląda, ale to i oddzielić człowieka od tego, jak się zachowuje, nie? Czyli jak powiem mojej podopiecznej, że na przykład nie je tak, jak powinna, nie? Czy ćwiczy mniej niż obiecała, niż jest w planie, nie? To ja jej nie mówię, że ty jesteś złym człowiekiem, nie potrafisz tego zrobić i jesteś do kitu, tylko mówię, że jest pewne zachowanie, pewne nawyki, które my potrzebujemy zmienić, nad którymi potrzebujemy popracować. Więc o, cześć, cześć Dorotko, jest kolejna piękna moja podopieczna, więc tutaj myślę, że to jest też niezwykle ważne, nie? Czyli po prostu, żeby być w stanie powiedzieć bezpośrednio, co się dzieje, jak my to możemy zmienić i oddzielić też to zachowanie od osoby, czyli właśnie nie mówię danej osobie, że po prostu jest leniwa, tylko mówię po prostu danej osobie, słuchaj, tutaj można byłoby to zrobić, tak zmienić, nie? To zrobiłaś, to się nie udaje, więc zróbmy inaczej, nie? Poświęć więcej czasu temu. I wtedy to jak najbardziej ma wielką rację bytu.
I myślę, że i pamiętam z tego, co z Dorotą też rozmawiałyśmy, z Dorotką, że co jej tak najbardziej pomogło właśnie w naszej współpracy, to pamiętam, że to było to, że nauczyła się jeść elastycznie, że nauczyła się właśnie robić tak, żeby monitorować sobie to, co jej pije, żeby nauczyć się właśnie tego, ile powinno się jeść kalorii codziennie, ile białka i żeby sobie to faktycznie monitorować. Dorotka jest moją podopieczną, która zrzuciła ze mną ponad 30 kilo, która regularnie pięknie ćwiczy. Jak ostatnio zamieściła zdjęcie po prostu z treningu u nas w grupie, to ma tak fajnie wyrzeźbiony brzuch, że ja cię kręcę, no świetnie wygląda, nie? I pamiętam po prostu te 30 kilo wcześniej, nie? Że ta sytuacja wyglądała zupełnie inaczej, także dumna z ciebie jestem. I myślę, że to jest właśnie też to, nie? Że jakby pamiętam, że z naszych rozmów, że tak mówiłaś i jeszcze wiem z rozmów z innymi moimi podopiecznymi, że one miały takie oczekiwania i przypuszczenia, że ja będę kazała Wam robić jakieś hardkorowo trudne treningi. I moje treningi nie są hardkorowe, jakby są trudne, natomiast jakby zmieniają się z treningu na trening, są bardziej intensywne, natomiast one są też dopasowane do Ciebie. Tu nie ma po prostu 5 sesji cardio w tygodniu, tylko jest trening, który po prostu wpływa na to, że wzmacniasz swoje ciało, że jesteś silniejsza z treningu na trening, że Twoje ciało jest bardziej elastyczne, jest bardziej silne, masz też taką moc w sobie. I to myślę, że to też jest taka bardzo ważna rzecz, którą uczę. I jeszcze kolejną z rzeczy, myślę, która mnie tak wyróżnia i którą uczę, to jest też to, żeby wyrobić sobie dobrą relację z jedzeniem, żeby zrozumieć właśnie to, że jedzenie to jest taką rzeczą, którą my potrzebujemy do końca życia, bo to nam daje energię, nie? I w momencie, gdy my sobie zrozumiemy to, że to jakby no, potrzebujemy tego, więc jeżeli my na przykład chcemy się odchudzić, przechodząc na jakąś ekstremalną dietę, robimy to przez 2-4 tygodnie, to my później i tak musimy wrócić i czyli na przykład jak robimy jakieś straszne detoksy, robimy głodówki długotrwałe po to, żeby się odchudzić, nie z kwestii jakichś tam innych zdrowotnych, no to później wracając do tego jedzenia, no to my dalej nie mamy poukładanej ani tej relacji, ani też wiedzy, jeżeli chodzi o odżywianie. Więc tutaj bardzo ważną rzeczą jest właśnie to, żeby sobie uświadomić i zobaczyć, jak bardzo połączone są właśnie, jak bardzo połączone jest to, moje drogie, że my na przykład będąc zmęczone, będąc wkurzone, czując się samotnie, właśnie reagujemy bardzo często to, że jakby tak, że jemy, że idziemy, otwieramy sobie lampkę, jakby pijemy lampkę wina, nie? Czy po prostu mamy jakieś takie zachowanie, które łączą się z tym, że albo się głodzimy, albo się objadamy. I fajnie jest też na to popatrzeć i zrobić i spróbować po prostu podejść do naszego jedzenia bez emocji, jakby odepchnąć te emocje, nauczyć się radzić inaczej sobie z emocjami, a nie poprzez jedzenie, że jedzenie nam nie naprawi naszej relacji z naszym ciałem i z innymi ludźmi, czy z właśnie naszymi emocjami. Więc tutaj warto jest też o tym pamiętać i nad tym też pracujemy. To myślę, że to też jest taką ważną rzeczą, która mnie wyróżnia. Więc moja piękna załogo, ja dzisiaj, tak, Dorotka napisała, oj tak, super treningi nie wykańczają, a działają. No właśnie. I to jest to, aż sobie screenshota zrobię. <laughs> Dobra, więc dzisiaj rozmawiałyśmy o tym, właściwie mówiłam o jednej rzeczy, ale przeskoczyłam jeszcze po kilku innych. Czyli jedna rzecz, która pomaga mi w byciu lepszą trenerką, to jest to, że ja dbam, że ja naprawdę dbam, tak samo jak dbam o siebie, to dbam o moje podopieczne i dbam też o moich bliskich. To jest nieraz tak, że siedzę na przykład późno wieczorem, robię jakąś rozpiskę, czytam książkę, wpadnie mi coś po prostu do głowy, co może się przydać mojej jakiejś konkretnej podopiecznej, to ja jej to zaraz nagram. Albo zrobię materiał w kolejnym dniu o tym, nie? I to jest to, że ja faktycznie biorę pod uwagę potrzeby moich podopiecznych i widzę, z czym mają problemy i staram się dodać strategii, dodać wiedzy, dodać jakiejś motywacji, inspiracji w tym kierunku, żeby pomóc im właśnie w spełnieniu ich marzeń, w spełnieniu ich celów właśnie tych sylwetkowych i nie tylko. Więc moja piękna załogo, to jest tyle na dzisiaj. Dzisiaj jest piątek, więc ja Ci życzę przepięknego weekendu. Jeżeli będzie mi bardzo miło oczywiście, jeżeli skomentujesz, zalajkujesz, będziesz obserwować i udostępnisz u siebie. Jeżeli oczywiście chcesz, żeby Ci indywidualnie doradzić, to zapraszam, żeby mi wysłać wiadomość. To jest na Instagramie anna.sośnierz lub e-mail sklep@annasośnierz.pl i moja piękna załogo, wtedy się umówimy na darmową konsultację i ustalimy, jak będę w stanie Ci pomóc. Więc wszystkiego dobrego. Niech moc będzie z Wami. Dbajcie o siebie i róbcie piękne treningi i do zobaczenia w poniedziałek, a jutro, czyli w sobotę o 12:00, ja na profilu Make Fitness Great Again robię podcast dla trenerów i trenerek, którym pomagam rozwijać ich firmy. I tyle. To tyle na dzisiaj. Ślicznie dziękuję. Pięknego dnia jeszcze raz i pięknego weekendu. Dzięki za życzenia również. Pa!